Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie dnia 24 lutego 2024 roku. 2 lata temu wydarzyła się rzecz, której no właściwie spodziewaliśmy się bardziej lub mniej. Mówię o tej nazwanej oficjalnie specjalnej operacji wojskowej wykonywanej przez Rosję na terenie Ukrainy. No właśnie, trochę się spodziewaliśmy, ale jednak żyjąc, tak się mówi, w najlepszych czasach i te najlepsze czasy mają oznaczać, że najdłużej nie było wojny na naszym terenie, bo wojny dzieją się i dziać się będą zawsze, tylko na różnych innych terenach Ziemi. Może i nie tylko Ziemi, gdzieś tam kosmiczne wojny, to też mimo wszystko wojny, wyścig zbrojny i tak dalej. I tak jak powiedziałem, wojny będą zawsze, niestety. I to pomiędzy ludźmi i wydaje mi się pomiędzy innymi wszystkimi gatunkami. Faktycznie my ludzie potrafimy się zjednoczyć i wojować na przykład przeciwko innym gatunkom, jeśli doszłoby do takiej ewentualności. Ale przede wszystkim, no jeśli tak po prawdzie mówiąc trochę kolokwialnie, jeśli nam się nudzi, no to wojujemy sami ze sobą. I ja mam wrażenie, właśnie tytułowo odcinkiem idąc, że jest to pewien cyrkulacyjny tryb życia. Choć wprawdzie nie myślałem o tym, bo sprowadzając do całkowitego banału myślenie o życiu, znaczy to banałem nie jest życie, ale to, co robimy w tym życiu. Jest takie fajne powiedzenie, ktoś, to nie wiem, kto tam to powiedział, że życie uczy nas tego, że imię się zmienia, a problemy zostają te same. No właśnie z takiej refleksji wychodząc na dzisiejszy odcinek, wpadłem na pomysł opowiedzenia o cyrkulacyjnym trybie życia. I w czymkolwiek my w ogóle jako ludzie wpadamy w rutyny. Generalnie myślę, że jako ludzie jesteśmy w większości konformistami. Osobami, które lubią, jak jest wygodnie, lubią, jak się spodziewamy. No, kto nie lubi się nie spodziewać? No nie? Zazwyczaj w związku z czymś niespodziewanym towarzyszy nam ogromny strach. A kiedy jesteśmy już przygotowani na to, co nadejdzie, w większym lub mniejszym stopniu, nie? Zazwyczaj pierwszy list od komornika przestrasza nas najbardziej. Zazwyczaj pierwsza przeżyta w życiu świadomym śmierć boli najbardziej. Zazwyczaj pierwszy dług na koncie boli najbardziej. Potem do wszystkich tych rzeczy po prostu przywykamy. I nie mówię, że jakby z takim doświadczeniem rośnie pewien taki whataboutism, taka obojętność w związku z tymi problemami, które tu sobie wymieniliśmy, choć prawdę mówiąc, Każda z rzeczy, o których sobie pomyślicie, którą nazwiecie problemem, problemikiem, czy po prostu życiem, jakby w tym oddziałuje. I niekoniecznie muszą być to rzeczy negatywne, bo na przykład wchodzenie w nowe relacje, poznawanie nowych ludzi również, tak? Chodzenie na jakieś spotkania, gdzie są nowe twarze do poznania, są nowe osoby do wymieniania się kontaktami, spostrzeżeniami. No i za pierwszym razem jest coś takiego, kurde, nie wiem jak zacząć rozmowę, zobaczymy jak to będzie, trochę stres. Za drugim, no już to przeżyłem w sumie tam parę tygodni temu, teraz może będzie tak samo. No i uczymy się pewnych schematów, które są powtarzalne. Bo generalnie my jako ludzie, i teraz uwaga, jesteśmy wyjątkowi w swojej jednostkowości, ale mimo wszystko w tej jednostkowości wszyscy jesteśmy identyczni. No bo kiedy każdy pomyśli o sobie, wiecie, jako tej jednostce, która jest, kurczę, zmieni świat, no to jak każdy będzie tak myślał, to wprawdzie wszyscy jesteśmy tacy sami. Wiem, że nie każdy tak myśli, wiem, że bardzo znikoma część ludzi tak myśli, <laughs> ale ogółem wolimy słuchać o sobie jako o osobie wyjątkowej. No kto nie lubi, wiecie, komplementów. I to też właśnie cyrkulacyjny tryb życia również ma się w komplementach, bo kiedy, nie wiem, dostarczacie komuś komplementów codziennie, nie? To ta osoba, tutaj użyję tego słowa, uodparnia się na nie. W sensie takim, że nie będzie to dla niej tak wyjątkowe jak za pierwszym razem, kiedy tego użyjecie. Dlatego tak często pamiętamy te momenty, które dzieją się w życiu tylko raz, a przynajmniej tylko raz powinny mieć miejsce. Znaczy, powinny, nie powinny, nie jestem tu do osądzania tego, ale na przykład myślę o zaręczeniu się. To jest moment, który zapada w pamięci właśnie dlatego, że jeśli idziemy tym takim, wiecie, staromodnym, choć dalej bardzo modnym sposobem myślenia, że to facet się oświadcza, to facet się stresuje, wiecie, czy ma klęknąć, czy ma gdzieś się zabrać w jakieś miejsce wyjątkowe, czy zrobić to w prywatnym miejscu, czy ten pierścionek nie będzie za duży, za mały. Jest tam bardzo dużo rzeczy, które są stresogenne. No i my tych stresorów bardzo często staramy się pozbyć. Dlatego jesteśmy konformistami. My nie chcemy wychodzić, wiecie, w nieznane. Nie lubię słowa strefa komfortu, bo generalnie jakaś strefa komfortu to możemy mieć taką w głowie. A prawdę mówiąc jest życie i życie, którego jeszcze nie przeżyliśmy. I tak to wygląda. Więc życie, którego nie przeżyliśmy, czeka na odkrycie. Bo żyjąc w takim przeświadczeniu, że my już właściwie mamy wszystko, jest okej, no trochę tracimy. Wiecie, trochę się obdzieramy sami. Ale trzeba to dobrze rozważać, w których miejscach tak myśleć, no bo kiedy będziemy myśleć tak o naszych partnerach, partnerkach, no to znowu możemy zostać uznani za, nie wiem, psychicznie chorych, że na przykład chcemy poeksperymentować. To raczej w takich aspektach emocjonalnych, tak ze zwykłej etyki się nie eksperymentuje. No ale ponownie, kim jestem, żeby to osądzać? <laughs> Ja na pewno tak bym nie zrobił. Ale ogólnie cytatem, który powiedziałem na początku, to, że życie uczy nas tego, że Imię się zmienia, a problemy zostają te same. To jest dokładnie to, czego cyrkulacyjny tryb życia trochę nie może zmienić. Bo nam się wydaje, że jeśli cyrkulacja do czegoś dochodzi, wiecie, szukamy, ponownie użyję tego przykładu z partnerem i partnerką, szukamy partnera życiowego, partnerki życiowej. Teraz się mówi osoby partnerskiej. <laughs> Tak samo są, nie ma studentów i studentek, tylko są osoby studenckie. To w ramach ciekawostki. Więc jeśli jesteśmy w trakcie poszukiwań, chociaż też czy tego się szuka, nie wiem. Natomiast jeśli mamy takie łaknienie znalezienia takiej osoby, to wiecie, na przykład znajdujemy kogoś, po miesiącu okazuje się, no do bani, powiemy tam, no sorry, nie wyszło, idziemy dalej, miesiąc przerwy, za miesiąc znowu kogoś spotykamy, no i jakby tkwimy w takim kole. Myślimy, że okej, w końcu znajdziemy kogoś, kto odpowiada naszym ideałom, kto jakby zapewni nam wszystkie te potrzeby, które mamy do spełnienia. To też głupota, bo zdaje mi się, że nikt nie powinien zapewniać wam jakichkolwiek, i to nawet o fizycznych rzeczach mówię, potrzeb. Ale to, no właśnie, my czegoś potrzebujemy i tej potrzeby, tą potrzebą obarczamy drugą osobę, albo w ogóle cały świat. To jest przerąbane. I szukamy kogoś, kto by nam tą potrzebę zaspokoił. No i myślę, że tutaj możemy tkwić w takiej cyrkulacji, która jest niezależna od czynników stresogennych, a jest dla nas bardzo niezdrowa, bo szukamy czegoś, co jest wyidealizowane. To jest ten wielki dialog na przykład w mojej głowie, czy ja jestem na przykład bardziej konformistą, czy idealistą, czy szukamy czegoś niemożliwego, ale wprawdzie najbliżej temu ideałowi, czy jesteśmy konformistami i pasuje nam to, co mamy, właściwie może to jest najbliżej ideału, boimy się, co jest dalej, nie? I w takiej cyrkulacji, która i tak się wydarzy właściwie. Nie w każdym aspekcie, bo w pewnych osiadamy już, wiecie, może nie na laurach, ale po prostu osiadamy, bo nam coś odpowiada. Jak odpowiada, to jest dobrze. <laughs> Tak, taką chłopską logiką idąc. Natomiast cyrkulacja się dzieje i dziać będzie. Samo cyrkulacyjna wymiana pokoleń to jest coś absolutnie naturalnego, biologicznego, coś, co powtarzać się będzie przez stulecia, póki Ziemia kręcić się będzie, a słoneczko świecić nam będzie. Więc jedynie chciałbym was zostawić z taką przestrogą o spojrzenie na swoje życie, dostrzeżenie tam pewnych cyrkulacji. Bardzo ładne słowo notabene. Coś cyrkuluje. Wyobraźcie sobie kółko, zwizualizujcie sobie to. Być może w awatarze tego odcinka będzie jakieś koło. I po tym kole się przesuwamy. I to może być nasze życie. Że ono wcale nie jest prostą, która się wydłuża ze względu na wiek, a jest kółkiem.
które się zapełnia. Jak wiecie, mamy na Apple Watchach czy na każdym innym zegarku te kółka z aktywnością fizyczną na przykład, albo z krokami do wypełnienia. To takie koła właśnie wypełniamy. I mamy tyle tych kół do przejścia, ile tylko chcemy. Nie potrzebujemy, a właśnie chcemy, bo potrzeba jest raczej czymś wymyślonym, bliżej wpisuje się w ramy konstruktu społecznego, czegoś, co no, ogólnie faceci potrzebują, ogólnie kobiety potrzebują, to i ja też. Głupota. A chcenie wynika tylko właśnie z tej wyjątkowości, o której mówiłem, o tej jednostkowości. I bądźcie w tym aspekcie wyjątkowi, żeby wam się po prostu chciało. Chciało próbować, chciało iść, chciało zapełniać i zataczać to koło, bo to zataczanie nie jest absolutnie niczym złym. To jest życie, które mamy do przeżycia. Jak zapełnimy te koło, te pierwsze koło, to wtedy to jest życie. I próbujemy nowego, i próbujemy nowego, aż tak do końca. Każdego dnia praktycznie jest pewien okres cyrkulacyjny. Te 24 godziny są cyrkulacyjne i tam zapełniamy pewne koło. A jakie zapełniacie? Oby jak najlepiej. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 na podcaście Olej w głowie. Bajo!